Ja widzowie, dziś będę, będziemy robić tysiąc dni. Tak, tysiąc. Raz jestem z moim kolegą. Pokaż się, Oleczku.
Siema.
Pokaż się! No, widać już jego nick, jest za ścianą właśnie. Olek, chodź tu!
Jest.
Zapraszam Olka.
Już idę. Gdzie, gdzie jesteś?
Zapraszam cię.
Siema.
On mi pomaga robić tysiąc dni. Zobaczcie, ile mamy dni.
Mój rekord to siedemset osiemnaście.
I oprowadzimy was po naszej oczywiście bazie. Mamy tu uzdrawianie.
Jest tu na
Tutaj mamy piękną farmę. A tutaj mamy zwierzątka i jadalnię. Tutaj mamy wszystkie machiny. Tutaj mamy, jak widzieliście na początku, mamy tutaj skóry, radar i grzybki.
I mamy wszystko.
Grzybki, czyli Olki, bo Olek jest grzybem. Dobrze, więc tak się prezentuje. Olek, pożegnaj się z widzami.
Czyli na
Nara.